Widzisz?
Aleks, co miś robi? <laughs> Aleks, co miś robi?
Patrz, on idzie.
Aleks, patrz, on sobie idzie. Jupi! Ej, ale, Aleks, zobacz, co miś mówi.
To znaczy, że, żeby iść wolno.
Mhm.
I, i, i żebyś szedł wolno razem ze mną.
No widzisz, Aleks, co miś mówi do ciebie?
To będzie lepiej. Patrz.
Mhm.
Nagrywaj tego.
Mhm. A, go... A pamiętasz, jak się go przewróci, co on robi?
Co?
A on śpiewa jakąś piosenkę? Dogonił Aleksa. Aleks, dogonił cię miś. Wiesz, że cię dogonił miś?
<laughs>
Patrz, znowu cię dogonił, zobacz.
Nie.
Gdzie ty idziesz? Gdzie wyjdziecie?